Teraz jak, nagrywasz z zewnątrz?
No.
Coraz bliżej, lećmy jeszcze wyżej. Chemia między nami paraliżuje nas. Właśnie tu i teraz, wzrokiem nie rozbieraj. Chcę, byś cały płonął, jak najjaśniejsza z gwiazd. Noc jest coraz bliżej, lećmy jeszcze wyżej. Chemia między nami paraliżuje nas. Właśnie tu i teraz, wzrokiem nie rozbieraj. Chcę, byś cały płonął, jak najjaśniejsza z gwiazd.
Dawaj mi pyska, gdy aniołki płaczą i niebo się błyska. Ty dawaj mi pyska, będziesz mnie widzieć z daleka i bliska. Dawaj mi pyska, gdy aniołki płaczą i niebo się błyska. Ty dawaj mi pyska, będziesz mnie widzieć z daleka i bliska.
Halo, policja?
Tak, policja w Żarach.
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga.
Od małego mówią mi, że jestem pojebany. Robię pojebany kwit. Po dwie bańki od reklamy. Zwiedzam z kolegami banki. Od Szwajcarii po Kajmany. Te dupki to nasze fanki. Ja. 4 rano CBŚ dzwoni do mojej mamy. Mordo, schowaj ten telefon, może być podsłuchiwany. Mordo, schowaj ten telefon. Ja.
Gdzieś daleko. Góra miesza się z podłogą. Patrz, co oni robią, jest afera, kręci się ten melanż. Piątek za sobotą, wody chuj nam polewaj wody. Lej ile trzeba, zawsze jakoś daje radę, więc jebać ostrzeżenia. Góra miesza się z podłogą. Patrz, co oni robią, jest afera, kręci się ten melanż. Piątek za sobotą, wody chuj nam polewaj wody. Lej ile trzeba, zawsze jakoś daje radę, więc jebać ostrzeżenia.
Marian, tu jest jakby luksusowo.
Przesuwam w lewo i w prawo, nie wiem, czy to ta, którą zabiorę do siebie i powiem i tak. Przesuwam w lewo i w prawo, nie wiem, czy to ta, którą zabiorę do siebie i powiem
Przetańcz ze mną całą noc, lej Bacardi aż do rana. Kiedy zgubimy krok, usiądziesz mi na kolanach. Kiedy złapiemy piątą, pójdziemy do mnie mała. To moja Kinder Love, tylko moja aż do rana.